Hej, cześć, siemano, jestem Bumi i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W tym filmie pokażę wam, jak zrobić monitor z tabletu czy smartfonu. Dziękuję wam za tyle łapek pod ostatnim filmem. Możecie kliknąć jeszcze subskrypcję z dzwoneczkiem z mojego palca, tylko że tam na dole. No i co, lecimy do poradnika. W sklepie Play wpisujemy spacedesk i pobieramy pierwszą aplikację. Robimy to również w przeglądarce na komputerze. Odpalamy ustawienia telefonu lub tabletu, szukamy tethering i punkt dostępu. Wchodzimy w to, po czym klikamy tethering przez USB. Wchodzimy w naszą aplikację na obu urządzeniach, wyszukujemy swój adres IP na aplikacji urządzenia mobilnego. Klikamy nasz adres IP i urządzenia się ze sobą parują. Po kilku chwilach wszystko będzie gotowe. A więc dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i komentarz i trzymajcie się. Cześć!
Heavy on my heart, wandering the streets tonight.